Zobaczymy po nocy. Zimny silnik. Ssanie. Dwa razy pedał gazu. Luz. O, o. I co? Odpala, ale coś tam się zaczyna dziać. No, zawsze go na pyk można zabrać. Jest moc! Jest ogień! Zobaczymy jak z tankowaniem. dwieście trzydzieści jeden kilometrów przejechałem. Zaczyna mrugać rezerwa. No jeszcze można by trochę przejechać, ale ciekawy jestem. Oczywiście u nas nie ma ołowiowej benzyny, a to on wymaga ołowiową, więc stosuję coś takiego, co się nazywa lead substitute, ponieważ to jest bańka na zbiornik sześćdziesiąt do osiemdziesięciu litrów, to ja sobie przelewam do małej buteleczki, bo w tym samochodziku wszystko jest małe. A, zapomniałem oczywiście, że trzeba kluczykiem zbiornik paliwa otwierać. Wlejemy to dziadostwo.
Podnieś maskę. Pokaż wlew. Za dużo palisz, wiesz? We, weź te...
Pójdź tę wątrobę.
Do baku muszę zajrzeć. O, paliwo jest!
No, od świąt.
To dobrze, bo myślałem, że na rezerwach jedziemy. Motor jest sprawny, to motor musi pracować. Musi. Bo jak pracujemy, to znaczy, że jedziemy.
A tak stoimy i wstyd. I tylko wzbudzamy niepokój u przyjaciół.
Lejemy super benzynę, to jest odpowiednik europejskiej dziewięćdziesiąt osiem, bo tutaj jest inną metodą mierzone te oktany. Trochę mi zawory dzwonią, albo stukowe spalanie mam, jedno z dwóch, więc można by, zobaczymy, czy lepsze paliwo mu to poprawi. Po sam koreczek wlejemy. trzy siedemdziesiąt siedem galona, czternaście dolarów, zatankowanie malucha do pełna czternaście dolarów. trzy przecinek siedemdziesiąt siedem razy trzy przecinek siedemdziesiąt osiem równa się czternaście i dwadzieścia pięć litra weszło, dzielony na dwieście trzydzieści jeden kilometrów, sześć, sześć przecinek szesnaście litra na setkę. sześćset siedemnaście, dwieście trzydzieści pięć, dzielone albo trzydzieści osiem mil na galon. No sześć szesnaście uważam, że rewelacja, ponieważ autko dostawało w tyłek przez te pierwsze parę dni. Także przy spokojnej jeździe na pewno zejdę poniżej sześciu litrów na setkę. Nie jest źle, nie jest źle. Tylko coś z rozrusznikiem jest nie tak.